And the cracks begin to show.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam nowy snapshot 14w18a. O dziwo dostaliśmy dziś w środę, a nie jak to zazwyczaj bywa w czwartek snapshot, więc fajnie, a w tym snapshocie została zaimplementowana jedna bardzo ciekawa opcja, o której za chwilę, tak więc zapraszam do oglądania. Tą nowością jest możliwość wybijania postaci oraz mobków dzięki slime blockowi, oraz pistonom. Pokażę wam to, na czym to polega. Normalnie, jak pewnie pamiętacie, do tej pory, jak chcieliśmy się odbić, to musieliśmy z jakiej wysokości upaść, a teraz wystarczy, że nas piston podniesie. Próbowałem różne zegarki robić, ale żeby jak najwyżej to leciało, ale to wymaga się dopracowania. Fajnie, nie? Wow. Nice. I dodatkowo, to jak widzicie, zasilę. Slime block działa jak piston i on do siebie przykleja różne bloki. To znaczy, o, właśnie w taki sposób to działa. Właśnie, a coś tak jeszcze przy was sprawdzę. Jestem ciekaw, czy na pewien blok to będzie działało, chociaż szczerze mówiąc to wątpię. No właśnie. Jakby chciał, a nie mógł. No, niestety nie działa. No ale jak widzicie, tutaj podnosi to razem z blokiem. Jak widzicie, tak teksturka się trochę buguje, ale można to wybaczyć, gdyż jest to dopiero pierwsze testy tego. Naprawdę fajnie to działa. Więc lecimy dalej. Ale zanim przejdziemy jeszcze do innych zastosowań tego systemu, pokażę wam fajny bug, nie wiem, no taką maszynkę. Pewnie zawsze chcieliście zrobić taki mechanizm, że on sam będzie się przenosił. Też jest to możliwe, tylko musimy zbudować taką konstrukcję. To są wszystkie wszędzie lepkie tłoki i trzy lepkie tłoki, 4 slime bloki oraz jeden redstone block. I uwaga, możemy uzyskać taki efekt. To będzie w nieskończoność się samo przesuwało. To jest naprawdę bardzo fajny mechanizm, możemy, nie wiem, różne rzeczy tak robić. Kopiować można coś. Jak postawię skrzynkę, to bodajże to się zablokuje. A mówiłem? No ale jak widać, jest taki system. Więc nice. Dobrze. Pokażę wam jeszcze teraz zastosowania. Teraz pokażę wam małe zastosowanie tej nowej opcji. Oczywiście możemy przyciągać tak bloki, lecz najlepiej robić to tak, bo jak widzicie, tutaj również pod tym slime blokiem dirt się przesunął. Dokładnie jak widać. O.
Dlatego pokażę wam tutaj, jak to działa. Przesuwa blok. Jak widzicie, przesunął pistona. To do tej pory tak było, ale jakbyśmy wyłączyli tylko ten blok, by się cofnął razem z tym pistonem, gdyż jest to lepki tłok. Jak widzicie, nawet cały blok się przesuwa. I teksturki się cały czas bugują. No, ale to zostanie oczywiście usprawnione. Również takie oto, nawet większe chyba. Sprawdzę. Ale bodajże jest limit niestety na ilość bloków do przesunięcia. No jak widzicie, tutaj nie przesunie już. Też nie. No jak widzicie, teraz działa. Właśnie takie kloce można już robić, więc to na pewno znajdzie jakieś usprawnienia. A co mnie najbardziej zaskoczyło, to, że właśnie w taki sposób możemy przesuwać półbloki. Jestem pewien, a dam sobie nawet łeb i rękę i wszystko uciąć, pędzel też, że na stówę znajdzie się jakiś glitch z kopiowaniem bloków właśnie takimi sposobami. A dobrze, no to to będzie tyle. Taki mały snapshot, jakieś tam błędy zostały poprawione, ale ja ich nie będę już sam wspominał. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki, bądź jak ja już to tradycyjnie mówię w snapshocie. A chciałbym was jeszcze zaprosić na mojej fanpage na Facebooku. Postanowiłem założyć. Jeżeli chcecie, to zalajkujcie, tam będą się pojawiały nowinki. Jeżeli będzie dużo lajków, to będę widział, że tam często wchodzicie, no to po prostu będę, zanim jeszcze na YouTube'a wrzucę filmik, będę tam wstawiał jakieś screeny, różne screeny z LB, będę wstawiał i tak dalej, więc jeżeli chcecie, to możecie zalajkować. Link w opisie. Strzałka, cześć.